Przy, um, witam, witam, witam z wami się. Mieliśmy malutki błądzik z nagrywaniem. Bo zapomniałem wspomnieć, czy się nagrywa. I tam troszeczkę filmu nie ma. Ale głównie tam jak mnie chyba tam wysadziło kilka razy.
No.
Ale to było fajne, coś takiego. Ja idę se, nie? Wysadziło mnie. Po chwili...
Dobrze, że te, tego nie nagrałeś, bo on peplał takie głupoty, że nie chcieliście słyszeć.
No dobra, czekaj. To nie ten, to nie ten tunel.
Chodziłaś.
Do góry. Smart Moving się przydaje wreszcie do czegoś. O. Dobra. Czekaj.
Nie. Ja przynajmniej nie cheatuję w porównaniu do ciebie.
Tu. A co to za cheat? M- moc, który pomaga. To se wziął.
Właśnie, yy, do Minecrafta nie ma cheatów, tylko są mody, więc wiesz. O, grzybki. I lawa chyba tu jest. I nie, grzybki rozświetlają pewnie.
A nie, tu jest lawa.
O fuck, bym spadł.
God damn it, gdzie ty się hajdasz? Mm. A jak się z... tak coś to, to jest z Blacka gry.
A ja wiem, gdzie już iść.
Te.
Ła, no ty głupku, ty gubi głupku.
To. O, jest! Moje dziewiętnaście tego. Uwaga, szkielet! O, Strona siebie. U, u, u. Dobra. Dobra.
Lapis?
My i tak się później wszystkim dzielimy na pół.
Dobra, teraz którędy szliśmy?
Dobra, bierz to. Eee, piękny pieczyk. O nie, jest pieczyk. Dobra, chodź. Chodźmy, wracamy do góry. Do słońca, na, do słońca nadziei i zysku też.
Gdzie?
Bo to jest Minecraft. O, tu tędy, widzisz? O, tu tutaj. Nie pamiętam teraz, jak ty robiłeś ten tunel.
Dobra, ja pierwszy jadę. Ja jadę tutaj.
No, są dwa tunele.
A, wyprze- nie wyprzedzę.
Nie mam więcej materiałów, muszę użyć modstone'a.
Fuck, pochodnie. Dirta mi zabrakło. Dobra, mam.
Ja muszę modstone'a używać.
No po co kobla mogłeś użyć?
Nie mam właśnie, już skończył się.
No stone'a. Oj, ty jesteś mądry, naprawdę.
Czyli zapamiętamy przynajmniej to miejsce, czekaj. O. A gdzie, gdzie my tak w ogóle jesteśmy?
Ja wiem, a ty nie.
Czekaj, zrobię jak najwyższą wieżę z modstone'a. Już.
No przecież ja wiem, gdzie to jest.
Ale nie, chcę, żebyśmy wiedzieli, że, gdzie to jest. Czy tam się wrócić.
A właśnie, teraz się zmieniło też od ostatniego odcinka. Nie tylko, że zrobił dywan, ale też domek, który poprawiliśmy.
Ja. No tak, no, no, idziesz.
No trochę dach podwyższyłeś i zrobiłeś te płotki jakby wokół domu.
No i dom, dom, dom jest w złym kierunku, panie Einstein, jak ty idziesz. Ło.
Te, teraz czekaj, skok życia. Skok życia. Muszę wykonać. Co użycie smart moving. Czekaj, idę sobie do jednego dirta. O!
Skacz! O, woda.
O! O!
<laughs> Ha!
Aj, wiesz co. No znowu tepnij mnie.
Woda się jednak przydaje.
Tepnij mnie.
No sam się tu.
No nie, tepnij mnie. T P R D
Szybko, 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 szybko.
Korpel Nicolas
What the fuck? O, padłem, spadłem. Uuu. O fuck, szkielet?
Uła, no, no. No nie zbieram.
Co tu robi szkielet?
Co?
Co tu robi szkielet?
Właśnie nie wiem, ja skoczyłem, a to tak przede mną był.
I tu spłynęły gdzieś twoje przedmioty, tam do rzeczki spłynęły. LOL, ej! A nie, myślałem, że twoje przedmioty spłynęły. Zniknęły.
No, spłynęły większość. No, tam większość jest.
Ej, no właśnie, ale gdzie jest nasz dom?
No, właśnie tam w tym kierunku, co skoczyłem, to tam jest dom, na tej górze. No to fajna okolica, ci powiem.
No.
Miłe. A nieraz, nieraz będzie z nami jedna osoba jeszcze kręciła, a nie, a nieraz my we dwoje. Ale będzie rzadko, bo Nikolas ma coś z netem. Co nie?
No, a do tego nie lubię grać, bo potem są problemy.
Ja może, ja może, ja może, ja może, nie wiem, za kilka miesięcy będę miał neta sto, sto gigabajtów.
No, ja mam na razie dziewięćdziesiąt coś.
No właśnie. Więc... A i przepraszam za usunięty, i przepraszam za usunięty filmik z eventu pewnego.
Znaczy, to jak będziesz miał ten, ci dam.
Admin nie pozwolił zobaczył ten filmik.
Ta jasne. <laughs> O fuck, szkielet!
No, zobaczył go. A autograf dla ciebie, no proszę, no proszę. Z miecza dostał, pak się pozbierał.
Właśnie, niedobry.
Workbencha stąd zabrał. Wstyd się. Wstyd się.
No co, ja jestem biedny.
Nie stać cię na workbencha.
No tam leży, o. Hmm, co by tutaj dać?
A właśnie, ja sobie, właśnie...
Gravel mi jest niepotrzebny i flint mi jest niepotrzebny.
Ale ten domek i tak, nie wiem, w, w późnym czasie będziemy się przenosić.
No. Ten domek to tak na szybko na pierwszą noc stworzyliśmy.
Ale ja już, ja już polubiłem ten domek.
A ja nie. <laughs>
Ej, teraz to czekaj, to się teraz będziemy dzielić, jak tam, jak tam to się przepali.
Ale czym się dzielić?
No żelazem na pół.
No żelazem nie.
No tak. Ty masz większość mojego.
Ej.
Ty masz większość mojego.
Nieprawda.
Nie, wcale, ja widzę.
No ja sobie zbieram, a ty tylko chodzisz i tam.
No nie, ja se zbierałem wciąż mi się, Deadman zabrał mi, za, zabrał mi większość, no.
No nie zabrałem ci.
No nie, to ile teraz masz, tak?
Nie, pięćdziesiąt cztery. Co, buczysz?
Tak, to da... Pani zamu. No daj, podzielimy się tym żelazem. Dostaniesz o pięć więcej.
Masz trzynaście i nie jąkaj.
O piętnaście więcej, o pół, pięć będziesz miał więcej.
Mara mojej.
Nie, ty.
No bo ty mi...
A no właśnie, moje diamenty, które znalazłem, daj mi. I mój lapis.
No lapis to tam sobie możesz zabrać, bo nie jest potrzebny.
Moje diamenty. Diamentami się to na pewno będziemy dzielić.
Jeden diament się dzieli. I masz jeszcze chlebka.
I tam jeszcze złoto. Może w następnym odcinku może zrobię.
O lol, mam czterdzieści nitek. Nie chcesz chlebka, to nie. I mam czterdzieści nitek.
Ja mam tam trochę. No jak masz mo moją też, nitkę, to wiesz.
Dobra, to chcesz trzy nitki, to mogę ci dać.
No nie, ty mi większość zabrałeś, co?
Dobra, dalej chodź spać.
No zaraz.
I zaraz będziemy kończyć ten odcinek. O man.
Nie, ja poczekam, aż się przepali, se zrobię zbroję. A tak już mogę zrobić. Tak, tak, tak.
Ale ja niestety muszę kończyć komputer, bo mam karę, więc już zakończymy ten odcinek.
Ja tylko sobie zrobię zbroję. To, portki. I to, i to, i to, i to. No dobra.
Akurat jak mama mi wbije do pokoju, to nie będzie to fajne, nie?
Patrz, jak wyglądam.
Dobra, dalej kończymy ten odcinek.
Czekaj, tylko to jeszcze portki sobie założę, kask zdejmę i... I to będzie już koniec na dzisiaj w tym odcinku Minecrafta. To my idziemy spać i się z wami widzimy w następnym odcinku Minecrafta.
No to sześć.
No, cześć.